Tak mieszka Edyta Górniak. Mamy zdjęcia ze środka jej góralskiej willi. Każdy może spać w jej łóżku. Do naszej redakcji wpłynęło pismo z komentarzem Janusza Palikota. Były polityk i biznesmen odnosi się w nim do naszego newsa, w którym informowaliśmy Was o akcie oskarżenia, który prokuratura właśnie skierowała do sądu w sprawie nielegalnego reklamowania alkoholu. Jak mogliście przeczytać na pomponiku, prokuratura Warszawa Śródmieście skierowała właśnie do sądu akt oskarżenia przeciwko Januszowi Palikotowi, Kubie Wojewódzkiemu i ich mniej medialnemu wspólnikowi Tomaszowi Czechowskiemu. Wszystko w związku z reklamowaniem alkoholu i możliwym naruszeniu ustawy o wychowaniu w trzeźwości i o przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Cieszę się, że sprawa trafiła do sądu. Nie zgadzam się ze stanowiskiem prokuratury i pana Śpiewaka. Nie czuję się w żaden sposób winny oraz wina nie została mi dowiecajona. O słuszności stanowisk i winie przesądzi sąd. Tomaszowi C. zarzucono reklamowanie za pośrednictwem profili w mediach społecznościowych napojów alkoholowych w sposób sprzeczny z przepisami ustawy o wychowaniu w trzeźwości i przeciwdziałaniu alkoholizmowi. Poinformowała PAP rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Warszawie Aleksandra Skrzyniarz. Odpowiedzą przed sądem za reklamowanie alkoholi wysokoprocentowych na swoich profilach w mediach społecznościowych. Jest to konsekwencja zawiadomienia, jakie w sierpniu ubiegłego roku złożył aktywista Jan Śpiewak. Oskarżeni od kilku lat prowadzą wspólny biznes, produkują i sprzedają wysokoprocentowe alkohole. W celach reklamowych korzystali z kont w mediach społecznościowych i tam zachwalali swoje produkty.